No i jak sie pani podobo? He? <laughs> Godołem, że tyn mōj Mirek to mo łeb, niy? No. Niy ma co, pani chciała wyrzucić do kosza. Zobacz, jak ładnie ôdstawiōł. Co sie ludzie bydōm śmiać? Ludźmi sie pani przejmuje. Mōm jeszcze tam takigo złotygo szpreja na aucie, to to młody ôszprejuje dookoła i bydzie. O! Jak w Dubaju. <laughs> Ludzie bydōm jeszcze płacić, żeby to podziwiać. Zobaczy pani. Ino se musi pani jeszcze jakie tulipanki tu wsadzić. No, bo te paprotki to tak niy za bardzo, no. Trochę szpyco, no, a jak tulipanek czerwony, żōłty taki, to bydzie elegancko, no pewnie. No, a nic za to, no, do pani na jakie whisky i bydzie okej, no, żeby na weekend było. Może wypije z chłopokami, jak bydzie pogoda. Niy przejmuj sie pani ludźmi, zobaczy pani. Leź no, młody, do auta. Tam jest szprej, ôszprejuj to pani, no. No, no, taki wiesz. Niy tyn nowy, niy tyn nowy. Tam jest taki przyschnięty. Weź tyn spray, no i to, no, ładnie, żeby było, no. Zrobi, zrobi pani, no. Zobaczy pani za 10 minut, no. No dobra, to co pani podejdzie, no. Ten stary, ci mówię, zamiyń to. Ten stary. No ten, co my ôd tamtyj baby wziyni. To jest mōj nowy, 46 złotych kosztowoł. Leź to zamiyń. To dokładōm.